Temat dzisiejszego odcinka to plany przejęcia każdego kraju w Europie są gotowe. Zapraszam Was wszystkich serdecznie. Witam się z Wami, moi drodzy, bardzo serdecznie. Kolejne przepowiednie z Księgi Prawdy wypełniają się na naszych oczach, moi drodzy. Jezus Chrystus ostrzegał nas kilkukrotnie, iż Izrael doświadczy napaści, tak? I iż dojdzie do trzeciej wojny światowej. W swoich przekazach objawił, iż kraje europejskie doświadczą dyktatury podobnej, jaka była za czasów Hitlera. A więc, moi drodzy, pieczęcie z Apokalipsy są otwierane teraz i trzeba być przygotowanym właśnie na to wszystko, co nadchodzi, tak? W jednym z przekazów z 18 stycznia, przepraszam, 18 lutego 2012 roku czytamy: Kraje europejskie ulegną dyktaturze równej tej, jaka była za czasów Hitlera. Moja szczerze umiłowana córko, zamierzam ochronić jak najwięcej moich wyznawców, zanim wkrótce dłoń mojego Ojca opadnie, by ukarać ludzkość za ich niegodziwości i zapobiec straszliwym zbrodniom popełnianych przez grzeszników, którzy chcą zniszczyć wiele narodów. Każdy z was będzie chroniony, ale jesteście odpowiedzialni za innych. No właśnie, moi drodzy, też jesteśmy odpowiedzialni za to, aby ostrzegać innych, tak? Obserwujcie teraz, jak kraje europejskie będą ulegać dyktaturze równej tej, która była za czasów Hitlera. Plany przejęcia każdego kraju w Europie przez światową grupę są gotowe. Babilon upadnie, jak przepowiedziano. Niedźwiedź i smok pójdą na wojnę, tak jak prorokowano. Rzym stanie się siedzibą złych rządów i dominacji. Włochy rozpadną się. Grecja będzie katalizatorem, który dostarczy pretekstu do obalenia Babilonu. Wszystko to będzie się teraz objawiało światu. Modlitwa może złagodzić cierpienie moich biednych dzieci, które będą zmuszone żebrać o jedzenie, aby zaspokoić głód. Będą oni traktowani jak dzieci, ale będą deptani, gdyż zostaną zniewoleni przez globalną grupę, która działa w parze z europejskimi przywódcami. Wszyscy oni są zdrajcami, nie tylko tych, którym służą, ale Boga, Ojca Wszechmogącego.
Jego imię jest znienawidzone przez tę grupę, która zakazała oddawać mu czci w innych krajach. Z tego powodu będą oni cierpieć, zostaną ukarani i pozbawieni możliwości realizacji ich niegodziwej misji. Gniew mojego umiłowanego Ojca nasilił się teraz do niespotykanego do tej pory stopnia z powodu zbliżającego się powstania wielkiego czerwonego smoka. Tak wielka zagłada dzieci, tak wielka żądza władzy i kontroli, tyle nienawiści do mnie, ich boskiego Zbawiciela. Czterej wysłannicy szatana zstąpili i pracują obecnie w tych grupach. Ci nikczemni i potężni przywódcy są kontrolowani przez Antychrysta, który jest teraz bardzo aktywny. Antychryst prowadzi bardzo dużą organizację. Są tak przebiegli, że niewielu zdaje sobie sprawę z tego, co naprawdę oni robią. Moje dzieci, oni będą starali się przejąć władzę i będzie się wydawało, że wszystkie ich plany się realizują, ale właśnie wtedy wkroczy mój ojciec. Biada tym, których dotknie gniew mojego ojca. Nie będą nawet mieli możliwości zadrżeć przed nim, jeśli natychmiast się nie nawrócą. Dzieci, bardzo niewielu z was ma dostęp do prawdy, ponieważ wielu z tych ludzi sprawuje kontrolę nad tymi wiadomościami, które uważacie za prawdziwe. Nie miejcie żadnych innych możliwości poznania tego, co się dzieje na świecie. Te organizacje, które uważacie za rzetelne i troszczące się o narody, są w rzeczywistości właśnie tymi grupami prowadzonymi przez Antychrysta. Te narody, które uważacie za nikczemne, są gnębione i traktowane jak pionki, ale światu ukazywane są jako nikczemne. Nie zawsze wolno wierzyć wam w to, co wam przedstawiają w imię sprawiedliwości. Módlcie się mocno za wszystkich waszych braci i siostry, którzy będą deptani przez tych ludzi. Módlcie się, aby ostrzeżenie opóźniło ich działanie i módlcie się o złagodzenie skutków planu, który jest sporządzany, aby znieść prawa do waszych pieniędzy, wyżywienia i prawo do praktykowania chrześcijaństwa i innych religii, które oddają cześć mojemu Ojcu, wasz ukochany Jezus Chrystus, Zbawiciel ludzkości. W kolejnym przekazie, moi drodzy, od Boga Ojca czytamy, iż Europa będzie pierwszym celem czerwonego smoka, a kolejnym będą USA. Jest to przekaz z 14 lutego 2012 roku. Moja córko, czas nadejścia mojej kary i ostrzeżenia nie są do Twojej wiadomości. Nie ma potrzeby zajmować się moim boskim wyborem odpowiedniego czasu dla zdarzeń, gdyż będzie on zgodny tylko z moją świętą wolą. Musisz jednak wiedzieć, że czerwony smok, o którym ci powiedziano jakiś czas temu, teraz podniósł głowę pozornie nieśmiało, lecz śmiertelnym zamiarem pożarcia chrześcijan na całym świecie. Tak długo cierpliwie czekający teraz spadnie z góry i ogniem ze swej paszczy zniszczy wszystko, co stanowi hołd dla mnie, Boga Najwyższego i mojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa. Europa będzie jego pierwszym celem, kolejnym będą Stany Zjednoczone Ameryki. Zostanie wprowadzony komunizm i biada tym, którzy sprzeciwią się panowaniu czerwonego smoka. Moja córko, zdaję sobie sprawę, że ostatnie boskie orędzia przekazywane tobie są niepokojące, ale prawda musi zostać ujawniona. Tylko dzięki tym proroctwom wiadomo, że wiara zostanie odnowiona. Z tej przyczyny proroctwa są przekazywane teraz moim dzieciom, aby mogły one rozpoznać prawdę mojego nauczania. Wszystkie proroctwa przekazane moim prorokom Danielowi i Janowi odsłaniają się warstwa po warstwie. Szczegóły zostaną podane Tobie, moja córko, aby pomóc budować resztę mojego kościoła na ziemi. Moje dzieci, oni będą potrzebowali pocieszenia przez moje orędzia miłości i ja ich pokrzepię. Dzieci, oprzyjcie się na mnie, waszym ukochanym Ojcu, a ja obdarzę was łaskami niezbędnymi do pokonania wroga. Oni nie mogą wygrać, a ich moc nie tylko będzie krótkotrwała, ale czerwony smok i jego ślepi sojusznicy zostaną wrzuceni do ognia wiecznego potępienia. Módlcie się za ich dusze, ponieważ możecie im pomóc poprzez modlitwę, aby je zbawić. Ostrzeżenie będzie miało małe znaczenie dla wyznawców szatana, czerwonego smoka i jego armii. Jest tutaj również modlitwa krucjaty numer 30, modlitwa o uniknięcie wojny, głodu i prześladowań religijnych. O mój przedwieczny Ojcze, Boże Stwórco Wszechświata, w imię Twojego drogiego Syna, błagam, abyśmy Cię bardziej kochali. Pomóż nam być odważnymi, nieustraszonymi i silnymi w obliczu przeciwności. Przyjmij nasze ofiary cierpienia i próby jako dar, który składamy przed Twoim tronem, aby ratować Twoje dzieci na ziemi. Skrusz serca nieczystych dusz, otwórz ich oczy na prawdę o Twojej miłości, aby mogli przyłączyć się do wszystkich Twoich dzieci w raju na ziemi, który z taką miłością stworzyłeś dla nas zgodnie z Twoją boską wolą. Amen. Dzieci, proszę, nie lekceważcie dziś mojej niebiańskiej interwencji w waszym życiu. Wy, którzy głęboką miłością darzycie mnie, waszego Ojca, pamiętajcie, że muszę przygotować was do tej ważnej wędrówki. I kolejne tutaj wersety. Moje serce tryska radością, gdy mówię wam, dzieci, o nowej ziemi, którą dla was przygotowałem. Moje dzieci będą żyć 1000 lat w raju, który stworzyłem dla Adama i Ewy. Będzie pokój, miłość, harmonia i niczego wam nie będzie brakować. Ludzie będą żenić się i za mąż wychodzić, będą mieć dzieci, a kwiaty, rzeki, morza, góry i jeziora będą zapierać wam dech.
Zwierzęta będą żyć z moimi dziećmi w harmonii i będziecie rządzeni z miłością pod panowaniem mojego Syna Jezusa Chrystusa. Dopiero wtedy moja święta wola spełni się tak jak w niebie, jak i na ziemi. Wasz kochający Ojciec, Bóg Stwórca wszystkich rzeczy, Bóg Najwyższy. Dlatego warto jest, moi drodzy, w tej chwili wziąć właśnie różaniec do ręki i modlić się, moi drodzy, modlić się, ponieważ to gładzi właśnie, depcze ten różaniec głowę bestii poprzez właśnie Matkę Zbawienia, która jest orędowniczką tego wszystkiego, tej pomocy z nieba. Warto już teraz modlić się, warto pomagać tym wszystkim, którzy są właśnie niszczeni na tym świecie i za wszystkich przywódców, którzy nie mają w ogóle świadomości tego, co się dzieje na świecie. Co się dzieje na świecie. Modlimy się, aby Polska wytrwała w tym wszystkim prześladowaniu. Modlimy się o nasz kraj. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Ja już Wam dzisiaj dziękuję serdecznie i zapraszam do kolejnych moich materiałów. Z Panem Bogiem, bo kto jak nie Bóg, bo kto jak nie Bóg, moi drodzy.